Witam, z tej strony Wiktor z ekipy Pod Narty. Wiele propozycji padało w sprawie tego odcinka absurdalnych konkursów. Wielu z Was liczyło na Kuopio, jako iż ani razu w tej serii się jeszcze nie pojawiło. A właściwie konkursów tam z gatunku tych pokręconych było na pęczki. Rok dwa tysiące siódmy, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, dwutysięczny czy dwa tysiące piętnasty. Ale na Puijo przyjdzie czas w trzecim sezonie i to nie raz. Lahti się pojawiało, ale wciąż można kiedyś omówić zawody z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego czy dwa tysiące dziesiątego roku. Kuusamo z fińskich skoczni występowało w absurdalnych konkursach najczęściej i pojawi się po raz kolejny. Tym razem pod lupę bierzemy zawody z roku dwa tysiące piętnastego. Sprawdźmy więc, kto dał radę zgadnąć temat odcinka. Przypominam, że liczą się tylko dwa pierwsze typy. A oto zwycięzcy. Skokomania. Po raz drugi już Seba V H S. Mateusz Śliwa. Leon Łubisz. Kuba Grabowski. Szkoda, że nie Quebonafide. Jakub O. I Dawid Barcik. A my przechodzimy do konkretów, na które każdy czeka, skoro listę szczęściarzy mamy już z głowy. Zapraszam na przedostatni odcinek drugiego sezonu absurdalnych konkursów. Przed weekendem w Kuusamo rozegrano tylko jeden konkurs indywidualny rangi Pucharu Świata w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście. Może dlatego, że był dopiero listopad. Podczas tych zawodów na Vogtland Arenie w Klingenthal najlepszy okazał się Daniel Andre Tande z kopyta wchodząc w kampanię i zostając premierowym liderem cyklu. Podium uzupełnili dwaj zawodnicy zażarcie walczący o kryształową kulę sezon wcześniej, czyli drugi Peter Prevc i trzeci Severin Freund. Nie zachwycili Polacy, a nawet wypadli srogo poniżej oczekiwań. Zapunktował jedynie trzynasty Kamil Stoch. Przepadli poza trzydziestką Dawid Kubacki, Jan Ziobro, Maciej Kot, Piotr Żyła i Klemens Murańka, a Bartłomiej Kłusek to już w ogóle odpadł w kwalifikacjach. Dzień wcześniej w drużynówce nasi również nie zachwycali. Dopiero siódme miejsce na start sezonu. Najlepsi okazali się gospodarze, czyli Niemcy. Przebojem do światowej czołówki wdarł się najmłodszy z braci Prevc, czyli Domen, zajmując w konkursie indywidualnym ósmą lokatę. Mocno zacząłem sezon, niczym sprintem. Nie oczekuję, że takim tempem będę dalej szedł naprzód, bo raczej gdzieś się zatrzymam. Tak wypowiedział się utalentowany zawodnik dla telewizji R T V Slo. Po Klingenthal przyszedł czas na Rukę.
Ani mi się waż!
Kuusamo oczywiście. Też wolę to nazewnictwo, bo z takim się wychowałem i ciężko mi się już przestawić. W polskiej kadrze roszady za Kłuska, który zaliczył falstart w Klingenthal, wszedł Stefan Hula. Gregor Schlierenzauer zaś dla austriackich mediów zapowiedział starania o powrót do najwyższej formy. siedemnaste miejsce w Klingenthal średnio zadowalało utalentowanego Austriaka. Chcę popracować w ciszy i spokoju. Skoki na śniegu są najlepszą receptą na udany powrót. Dobrą prędkość gubię w powietrzu, przez co nie mogę daleko odlecieć. Problem może wynikać z tego, że popełniam błąd na progu i podczas samego odbicia. To są detale, ale bardzo ważne. Muszę nad tym popracować. Najważniejsze jest to, że wiem, co robię źle i jak to wyeliminować. Już od samego początku prognozy na zawody w Finlandii nie były korzystne. Śniegu nie brakowało, temperatura była w porządku, ale wszystko miał popsuć ten wścibski wiatr. Zapowiadano podmuchy nawet do dziesięciu metrów na sekundę. Skakanie miało rozpocząć się już w czwartek, dwudziestego szóstego listopada, tak by swobodnie rozegrać dwa konkursy indywidualne, odpowiednio w piątek i sobotę.
I co?
I nic, przynajmniej w czwartek. Zapowiadany wcześniej silny wiatr dał się we znaki i o żadnych skokach tego dnia nie było mowy. Treningi oraz kwalifikacje przeniesiono na piątek i miały one się odbyć tuż przed konkursem indywidualnym.
I co?
I nic, przynajmniej w piątek. Zapowiadany wcześniej silny, ba, nawet nie taki, podwiewało nawet do dwudziestu metrów na sekundę.
Panie, daj pan spokój.
Tak było przynajmniej do popołudnia, wieczorem sytuacja nieco się uspokoiła. Próbowano to wszystko spiąć w jedną całość, zrezygnować z kwalifikacji, by przeprowadzić tylko treningi i sam konkurs, ale to wszystko skończyło się tak, że trening przekładano kilkukrotnie i wciąż żadnego skakania nie było. Jaki jest więc plan na sobotę? Trening o trzynastej, o czternastej trzydzieści zaległy z piątku jednoseryjny konkurs, a o szesnastej dwuseryjne zawody według oryginalnego planu.
I co? Jest! Boże, jest! Jest! Jest!
Serię treningową próbowano rozegrać, skoczyło w niej nawet dwunastu zawodników, z których najlepszy był Harioli, osiągając sto dwadzieścia i pół metra. No ale z czasem warunki robiły się coraz gorsze, trening przekładano na czternastą, potem na czternastą trzydzieści. Mimo wszystko jakimś cudem dociągnięto to na tyle, że wszyscy z siedemdziesięciu zawodników zdołali skoczyć. Wygrał Jurij Tepesz, skacząc dokładnie na punkcie H S, sto czterdzieści dwa metry. Daleko latali też Daniel André Tande, sto trzydzieści pięć metrów, Peter Prevc sto trzydzieści cztery i pół metra czy Rudzielec ze Wschodu sto czterdzieści metrów. Jeśli chodzi o Polaków, to dwójka z nich osiągnęła całkiem niezłe odległości. Kamil Stoch skoczył sto trzydzieści pięć metrów, a Piotr Żyła sto trzydzieści dwa metry.
Pozostali?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Maciej Kot sto siedem i pół metra, Dawid Kubacki sto sześć i pół, Klemens Murańka,
sto dwa metry! sto dwa metry!
a Jan Ziobro to już w ogóle sklepał dziewięćdziesiąt sześć metrów. Warunki warunkami, ale patrząc na wyniki z Klingenthal, to tym bardziej nie napawało to optymizmem. No i rozpoczynamy zawody. Po strasznie mokrych torach jako pierwszy rusza Elias Wenske. Kojarzycie? Wątpię, bo ja też nie. Niczego ciekawego ten Fin z krajówki nie zaprezentował, skacząc dziewięćdziesiąt sześć metrów. Czas na debiut w Pucharze Świata Andreasa Alamommo, ale on też nie zachwycił, tylko sto trzy metry. Niko Kytosaho, który również po raz pierwszy pojawił się wówczas w zimowych zawodach najwyższej rangi, sknocił jeszcze bardziej niż poprzednicy, skacząc dziewięćdziesiąt trzy i pół metra. Fascynujący konkurs. Kolejni dwaj zawodnicy z Finlandii również nie dolecieli do stu metrów. Ossi Pekka Walta dziewięćdziesiąt osiem i pół metra, a Juho Ojala jeszcze krócej, dziewięćdziesiąt dwa i pół. Kuusamo to samo, jak mawiają. No tak, Ojala spóźnił. Widać, że tak gestykuluje, bo na pewno tylko to jest na rzeczy przy takich warunkach.
Miasto budzi się.
A teraz anegdotka od nowego prezesa P Z N u Adama Małysza.
Wyjeżdżając stamtąd zawsze w niedzielę czy w poniedziałek już była cisza i piękne słonko, minus, także coś, coś w tym jest, że ta skocznia <laughs> jakoś tam nie jest pisana zawodnikom, jeśli chodzi o same konkursy.
Pikne słonko. Ciekawe. A tymczasem wiatr dochodzi nawet do siedmiu metrów na sekundę i Jarkko Mette wciąż musi czekać na swój skok. Dużo tych Finów.
I najdalej. Znakomity skok.
Czekać się opłacało, bo odległość wystrzałowa, aż sto dwadzieścia jeden i pół metra, punkt K przekroczony. Może zawody nam się rozkręcą? Zaraz potem Rune Velta jednak obalił tę teorię, osiągając sto osiem i pół metra. Serio oni dostają jeszcze minusy za wiatr? No tak, na pewno łatwo mi uwierzyć w to, że jest tak super i wieje pod narty. Brawo. Następny był Władysław Bojarincew. Ech, dziewięćdziesiąt sześć i pół metra. No ale desperacja Hofera i spółki z ich punktu widzenia uzasadniona. Trzeba było rozegrać choć jeden konkurs tego weekendu. Problemy z zapięciem wiązania miał Andrzej Semenić, więc odda swój skok później. Z tej niefortunnej sytuacji skorzystał mający oddawać swoją próbę zaraz po Słoweńcu Kilian Peier, ale czy rzeczywiście skorzystał?
Otóż nie.
Najkrótszy skok konkursu jak na razie, zaledwie dziewięćdziesiąt metrów. Drogi Mikołaju, na trzeci sezon absurdalnych konkursów proszę o mniej nerwów przy tworzeniu odcinków. Piszę już w lipcu, bo paczki za granicę mogą iść naprawdę długo, a wolę zrobić to na zapas. Trzymaj się ciepło, choć w Laponii o to ciepło bardzo trudno. Ściskam, Wiktor.
Na pewno grzecznym Koreańczykiem nie był za to Hyun-Ki Kim, bo został wynagrodzony warunkami pod niesamowity lot na dziewięćdziesiąty drugi metr. Ze swoimi problemami uporał się już Anže Semenič. Czy było warto? Nie, równie dobrze mógł nawet nie skakać. osiemdziesiąt osiem metrów nie da mu tutaj kompletnie nic. Oho, oho, Harioli, absurdalny konkurs, ciężkie warunki. Czy takie połączenie może skończyć się dobrze? Sprawdźmy to. Ups, dziewięćdziesiąt osiem metrów. Finn chyba nie będzie zadowolony. Ciekawe, z czym odpali tym razem.
Panie, daj pan spokój.
Okej, tak jakoś spokojnie. Andreasowi Wankowi za to się poszczęściło, skorzystał z chwilowo dobrych warunków i skoczył sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Oczywiście prowadzenie z przewagą ponad jedenastu punktów nad Jarkko Mette. Kevin Bickner za to już nie miał z czego korzystać.
Nie dla psa!
sto cztery i pół metra. Estończyk Martti Nomme postanowił powalczyć i w miarę mu wyszło. sto dziesięć i pół metra to jak na realia tych zawodów niezła odległość. Metr bliżej wylądował Manuel Fettner, a stan torów był coraz gorszy. No ludzie, jak to wygląda!
Sexy and I know it.
Robert Kranjec na swój skok czekał ponad pięć minut i... O mamo, kończcie to panowie, kto chce oglądać takie skoki? osiemdziesiąt trzy metry Słoweńca. Tymczasem na swoją próbę czeka kwiat polskiej młodzieży. Czy się doczeka? Okaże się po reklamie.
Czy tęsknisz za skokami narciarskimi, całą zimową otoczką i wszystkimi rzeczami, które zawsze kochałeś w tym sporcie? Twoim lekiem na tęsknotę mogą być tworzone przez nas filmy na kanale Pod Narty, regularnie przez cztery pory roku. Fakt, nie wyczarujemy wam śniegu za oknem, ale zawsze postaramy się dostarczyć najlepszy content, jaki potrafimy. Jesteśmy ciągle w powietrzu i nie zamierzamy jeszcze lądować. Pod Narty. Moc emocji.
Wracamy po przerwie reklamowej, jakże barwnej, a teraz swoją próbą uraczy nas Florian Altenburger. Ładnie, prawda? Aż osiemdziesiąt metrów. Oj, oj, oj. Czas na pierwszego z Polaków. Maciej Kot w akcji. No i słabo, bo ciężko chwalić go za próbę wynoszącą sto jeden i pół metra. Dwa metry dalej poleciał Nejc Dežman. No i po co to dalej ciągnąć? Po co? Kogo to może niby ciekawić? Nie no, jeszcze tego brakowało. Shohei Tochimoto osiągnął dokładnie.
sto dwa metry! sto dwa metry!
Przynajmniej przekraczają setkę. Niektórzy mieli z tym problemy. Normalnie narzekałbym na kamerę przy skoku Michaela Glaisdera, no ale dużo nie przegapiliśmy. sto trzy i pół metra to żadna gratka. dwudziestu trzech już za nami, a konkurs trwa blisko godzinę. Cóż, lecimy dalej. Ville Larinto też padaka, bo skoczył zaledwie dziewięćdziesiąt cztery i pół metra. Panie Hofer, śpi pan?
Stefan Hula klasycznie w absurdalnych konkursach odległości około pjongczangowe. sto dziewięć i pół metra tym razem, ale obejdzie się bez taśmy filmowej. Może muszę znaleźć lepszy magnetowid? O, kogo my tu mamy? Nasz stary znajomy, pan Michal Doleżal. To oznacza, że zaraz skoczy Lukasz Chlawa. Skończyło się średnio, sto dwa i pół metra. Gregor Deschwanden wyszedł z progu dosyć wysoko i skoczył dosyć dobrze. sto piętnaście i pół metra i taka odległość dawała mu trzecią pozycję. Kuusamo było szczęśliwe dla Marinusa Krausa dwa lata wcześniej, a tym razem Niemiec też skoczył nie najgorzej. Pół metra dalej od Deschwandena, czyli sto szesnaście metrów. Ale i tak nie można tutaj mówić o tym, że konkurs się rozkręca, już bez przesady. To jeszcze nie koniec szwajcarskiej bandy. Ruszył Luka Egloff, wybił się jakby jednym przyciskiem z Deluxe Ski Jump i bardzo mierne osiemdziesiąt jeden metrów. A tymczasem Adam Małysz.
Nie wiem, czy się nie mylę, ale chyba puszczał go Roni Honshu, ten który, zawodnik, który skakał jeszcze za mojej kadencji.
I tak się zaczęło uczucie i gonitwa. Ale jak wszyscy wiemy, spaliło to na panewce. Nie ma w Kuusamo Domena Prevca, ale za niego przyjechał Jaka Chwala i chyba była to średnia decyzja. dziewięćdziesiąt jeden metrów zarzucił na ruszt dawny słoweński talent. Jest próba powyżej punktu K. Zaprezentował ją Junshiro Kobayashi, któremu zmierzono sto dwadzieścia dwa metry. Widzicie? To jest skakanie, a nie. Przypatrzcie się teraz uważnie, bo rzadko kiedy zobaczycie Seu Choi z plastronem o tak wysokim numerze. Mimo takiej motywacji, a może i presji, nie pokazał się z dobrej strony. dziewięćdziesiąt pięć i pół metra Koreańczyka. Jan Ziobro ciągnął, ciągnął i wyciągnął ledwie sto trzy metry. Nie jest to dobry prognostyk na punkty w zawodach. Jeszcze krócej Radik Żaparow i to o piętnaście metrów. Dokładnie osiemdziesiąt osiem wyszło, jak komuś się nie chce w pamięci liczyć. Ale spokojnie, będzie jeszcze skakał jego brat. Jak teatralnie za to bóle sklepał Denis Korniłow. Poniżej osiemdziesięciu metrów nie zszedł w tych zawodach jeszcze nikt. On był pierwszy z rezultatem siedemdziesięcioośmiometrowym. Przy okazji dowiadujemy się o dyskwalifikacji Ville Larinto za kombinezon. Vincent de Combe-Savoie ratował się przed upadkiem. Ech, siedemdziesiąt trzy metry. dziewięćdziesiąt pięć procent prób w tym konkursie jest mierne lub tragiczne, a panowie z góry dalej myślą, że opłaca się kontynuować taki idiotyczny pokaz. Tam w międzyczasie Rudy skoczył sto osiem metrów, ale ważniejsza jest nadchodząca próba Dawida Kubackiego. Podobnie jak Janek Ziobro, kapitan Stratosfera też ciągnął i wyrobił trochę więcej metrów. sto dwanaście i pół przy szóstym miejscu. To była jeszcze końcówka listopada, więc Movember trwa w najlepsze. Z okazji postanowił skorzystać Janne Ahonen, zapuszczając wąsa. Za dużo mu on nie dał, bo sto siedem metrów Fina to żadna rewelacja. A Piotr Żyła wskoczył do pierwszej dziesiątki dzięki lądowaniu na sto czternastym metrze. I oczywiście nasz as jak zwykle z uśmiechem na twarzy. To najważniejsze. O! I o nim właśnie wcześniej pamiętałem. Tę stopklatkę też dobrze sobie zapamiętajcie.
Płyń, płyń,
Końcówki komentarza nie zostawiam, bo trochę niekomfortowo by się tego słuchało przy tym kontekście. Napomknę jedynie, że Kazachowi zmierzono siedemdziesiąt osiem metrów, a więc ma tyle co Korniłow. Czy ktoś zejdzie jeszcze niżej? Chyba możliwe. Oby nie był to następny w kolejce Klemens Murańka. My się śmialiśmy z Eisenbichlera parę lat temu, a to Jakub Janda był protoplastą takiego zachowania. Trochę bardziej nieśmiało to robił, ale jednak. Nie no, Polacy to są jednak dzisiaj specami od wyciągania dalekich skoków z niczego. Klimek zamykał pierwszą piątkę dzięki próbie na sto osiemnasty metr i pięćdziesiąty centymetr. Jakby absurdów było mało, to wystąpił problem z pomiarem odległości. Ostatecznie było to sto dwadzieścia jeden metrów. O, i mamy powtórkę z Pragelato z dwa tysiące ósmego roku. Nie no, kolejny. Andreas Kofler również walczył o przetrwanie, a akurat Kuusamo i upadki to nie jego działka, więc dobrze, że uszedł z tego z życiem. Z dziennikarskiego obowiązku wspomnę, że skoczył osiemdziesiąt metrów. Kolejny miał być Mackenzie Boyd Clowes, ale jak wielu przed nim, zszedł z belki. I przyszedł czas na kolejną przerwę. Przy okazji może udostępnię wam na ekranie tabelę. W końcu zdano sobie sprawę, że w Kuusamo niezdatnym jest skakać. Zarządzono przerwę na piętnaście minut, potem ją przedłużono. Najwytrwalsi mogli za to gapić się na skocznie ze strzałkami wiatru, super atrakcja, aż w końcu podano informację, że konkurs odwołano. Nikt nie wygrał, nikt nie przegrał, podobnie jak w poprzednim odcinku, gdzie omawiałem zawody w Engelbergu z dwa tysiące piątego roku. Jeszcze może jakaś super ciekawostka. Pamiętacie Eliasa Wenskę, który ruszył ze skoczni jako pierwszy? On już nigdy nie pojawił się później w zawodach Pucharu Świata. To miał być jego debiut, ale zawody odwołano i już nie dostał żadnej szansy. Podsumowując, już od czwartku kapryśna Finlandia dawała znaki, że nic z tego nie będzie. Skakania nie było praktycznie żadnego. Przez czwartek, piątek i sobotę zdołano rozegrać jeden trening i kawałek zawodów indywidualnych. I to dopiero w przedostatni dzień tygodnia. Już od początku było widać, że nawet ta runda zostanie spisana na stracenie. Ćlapa na zeskoku. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, no ale ja nie nazwałbym tego inaczej niż ćlapa. No bo jak to w ogóle wyglądało? Odległości od samego początku nie zachwycały, robiło się strasznie monotonnie, a pod koniec to już w ogóle zawodnicy musieli ratować się przed upadkiem. Co to właściwie miał być za pokaz? Kuusamo klasycznie nie zawiodło więc w dostarczeniu materiału do absurdalnych konkursów. Przez tę farsę o mało co nie wylecieli z kalendarza Pucharu Świata na zbity pysk.
Zostaje jeszcze czeski prostokąt i zamykamy drugi sezon. Zapraszam oczywiście do zgadywania, co to będzie. To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do śledzenia kanału Pod Narty, dołączenia do naszego Discorda, obserwowania fanpage'a na Facebooku, profilu na Instagramie, zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz zaznaczenia dzwoneczka. Peace!
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.